Tak? I się nawet nie zatrzymał.
Dzień... O kurde.
Psychopatem, czy wyznać mnie, rozumiesz?
Przepraszam.
Co?
Chcę wam powiedzieć, dzień dobry!
Do cioci? Dobrze. Ciocia?
Będziemy dzisiaj rozwalać te oto ściany. Fioletową.
Wypiję dwa, trzy drinki i jestem w stanie popadać niemalże
Znaczy nie, zwykłą, czyli nie, bez koloru.
wrażliwość skiny w górę.
Żółtą.
Jestem bardzo wrażliwy.
To, to jest taka lepsza.
Piąte siedemnasta oglądam sobie.
Yy, silniejsza.
Już, już mi jest kurwa przykro.
A czerwona jest bardziej silniejsza.
I moja przychodzi z zakupami.
Zielony pla najsilniejszy, a, a fioletowy naj, najsilniejszy.
Co ty robisz? Co się stało?
Zobaczmy, czy te... Nie, nie patrzcie na ten tutaj, ten.
Kobieta miała warzywniak,
Czy ten samochód rozwali te ściany.
deszcz spadł, skrzynki z jabłkami nieschowane, wszystko zgniło i...
Myśl, ja szybko sobie przejadę to.
Jesteś jakiś popierdolony, zostaw mnie!
Tak na szybko. Pyk, cyk, myk.
I się zastanawiałem, skąd to się bierze, to, że człowiek jest wrażliwy bądź nie.
Gotowi? Zobaczmy, jak będzie mi się to udawało. Pierwsza ściana z łatwizną.
Doszedłem do wniosku, że na nas, naszą wrażliwość największy wpływ mają nasi starzy, jak jesteśmy jeszcze małymi dziećmi.
Ale teraz ta druga.
W moim przypadku rodzic, mamusia, bo mój stary jak ma wiele lat, co ja dzisiaj dwadzieścia siedem, miał już żonę i trójkę dzieci, powiedział w pewnym momencie: ja wciskam mój gej i wracam do matki.
Zobaczmy. Ta jest łatwizna. Teraz ta czerwona. Zobaczmy. Trochę trudniej, tak. I teraz ta zielona, najtrudniejsza.
Trzymaj się, hej, cześć, na razie, hej, trzymaj się, na razie. I to jest moment, gdzie rzeczywiście pięćdziesiąt lat zagrałem po sobie takie
Powiem jedno. Nie! Tak naprawdę nie jest aż tak trudne.
no to już nie, to już, to już dobrze. Siku? To chcesz piwo?
Po prostu się wam wydaje, że to jest takie trudne.
Trochę kurwa zaczyna przegięć
Ja przejdę te zielone. Zielone jest naj...
Mam z tym luz i chcę, żebyście też mieli luz, bo tak w ogóle o tym nie mówił.
O, i fioletowe.
Mój stary wcisnął gej, wrócił do matki, bo był chory.
Fioletowe. O fioletowym to już nie gadam.
Chorował na bardzo popularną chorobę w naszym kraju.
Może nam się uda. Zobaczymy.
Był alkoholikiem.
Nie, nie w tą stronę, jeju, Boże.
Bardzo popularna choroba w latach dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych.
Patrzcie, co tu się dzieje.
To bardzo choroba. Nie patrzyłem w statystyki, jakiś milion kurwa ludzi chorowało na tego. To jest choroba tak naprawdę.
Czekajcie, postaram się.
I zastanawiałem się w ogóle nad, nad alkoholizmem, bo ja, pradziadek kurwa nafta, dziadek nafta, rzeźnik, tatuś kurwa nafta i zawsze na jakiejś imprezie tak jak kurwa mogę wypić zero siedem i kurwa po linie iść, a wszyscy ja pierdolę, jaka jest, to jest kleju
O. O, wyszłem. I teraz piu! Lecimy. Może nam się uda. Zobaczmy. A, przebijemy się na sto procent.
fajna kurwa wątroba, kurwa platynowa po tatusiu.
Musimy. Uda nam się, uda nam się, uda nam się, uda.
W każdym razie zastanawiałem się nad tym alkoholizmem i doszedłem do wniosku, że alkoholizm trochę jak miłość.
Uda nam się, uda nam się.
Jak się zakochasz, tak samo jak zaczynasz ostro chlać, zaczynasz zachowywać się bardzo podobnie.
Jeszcze trochę. Już czuję, że nam się uda.
Zaczynasz zaniedbywać obowiązki, robisz irracjonalne, pojebane rzeczy.
W ogóle jak się ten obraz rysuje.
I doszedłem do wniosku, wysnułem taką teorię, że jeżeli rzeczywiście wierzyć w filozofię istnienia amorów, to jest rzeczywiście ten amor miłosny, umówmy się, on jest pojebany, on chodzi cały na różowo, kurwa, od piątej po przystojkach, ma brokat na powiekach i strzela swoimi miłosnymi strzałkami, kurwa, w ludzi.
Ciu, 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 ciu. My chyba wyjedziemy górą, nie wiem. Nie, wkurzyłem się. Dobra. Mamy, mam plan. Mam plan, zdenerwowałem się, naprawdę się zdenerwowałem. Idę po to...
On jest zakochany teraz idzie do piekarni, kurwa, kogoś strzelić swoją strzałą.
Otwierajcie no. Otwierać!
No jest popierdolony.
O.
I z drugiej strony jest alkoamor.
E, bierzemy tą sprężynę, która robi, że szybciej biegamy.
Alkoamor budzi się tak koło trzynastej.
Na swojej chmurce cytrynówce
Wsiadam do auta i szybciej jeżdżę.
wyciąga strzał i mówi, muszę komuś pierdolnąć.
I w ten sposób szybciej to pokonam.
Dostajesz i jesteś chory.
Dam radę, dam radę.
Dokładnie tak jest, słuchajcie. Nie jest to straszna choroba, zawsze się coś tam robi, Rafała stary kurwa.
E, kurczę. Dawajcie, musimy to... Uda nam się. Widzowie, uda nam się.
Przestańcie, naprawdę, no ktoś miał albo...
Bo ja o tym wiem.
No oczywiście przykre sytuacje się zdarzają, ale bardzo śmieszne też się zdarzają.
Mój kolega spróbował, spróbował to robić.
I miło mieszkam tutaj trzech przytoczę, to kurwa, trzymajcie krzesła, bo zobacz, co się teraz dzieje.
Nie, na, nie, nie, nie nagrywałem tego, ale mój kolega chciał takie coś robić, ale nie zdążył, bo musiał, bo mówił mi się na jakieś rol, że gdzieś się coś musi tam porobić i pewnie jutro będzie mógł ze mną rozmawiać.
Pamiętam, jak byłem mały, nie było jeszcze Facebooków, gadu-gadu, dzieciaki się przychodziły, dzwoniły do domofonu. Pamiętam, żeby te czasem odpruły mordę. Rafał! Rafał, budowę! I tata trzeba do domu otworzyć <laughs> domofon. Halo, zamknij mordę, no.
Jak ja z nim rozmawiam, to nie nagrywam.
Rafał, mordę się zbliżała, nie wiadomo po co do domofonu, nie? Rafał! Idziesz grać w grałę? Idziesz mecza grać?
Kurde, ej, gdzie, jak ja się stąd wydostane?
Nie, jak się nie chciało, to się wymyślało bzdury, nie?
A, tak, no chyba się tak się wydostanę.
Nie, ja jadę z rodzicami na działkę, także nie.
Nie.
Nie będę.
Te auto jest jakieś dziwne, czekaj, sklep.
Rafał, co ty pierdolisz, jak twój stary stoi u nas na bramce?
No jak próbuję... O. Spróbuj.
Nic nie puszczał.
Te drzewo nie jest mi potrzebne tu.
Idźcie po Rafała, gramy mecza. To piękny czas.
Teraz rozwalamy te ściany, a nie drzewa jakieś.
Pamiętam kiedyś w urodziny, Rafał w końcu był w New Game u matki, nie, nie mieszkał ze mną, ale na urodziny zawsze przychodził.
Ła, znaczy na jakimś odcinku będziemy drzewa, w sumie nie drzewa, ale no, będziemy inne rzeczy rozwalać w tej grze.
Poczekam w urodziny i mówi, stary przyszedł, kurwa, będzie traka. Prawie go nigdy nie widziałem, bo zawsze to się kończyło awanturą, słyszę z przedpokoju awanturę.
Nie wiem na jakim odcinku, ale niedługo może.
Hmm? Ja przyszedłem do mojego syna na urodziny i proszę mi wydać mojego syna tylko urodziny na sanki.
Nie, bez tej sprężyny było w sumie lepiej. O nie, nie gadajcie.
A mu kupiłem w prezencie przepiękne sanki z oparciem.
Nie. I czemu? Nie, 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 proszę, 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 proszę.
Proszę mi wydać mojego syna. Jaki jest problem, że dam syna na sanki w urodziny?
Autko, czemu mi to akurat teraz robisz? To czekaj.
No i matka mnie nigdy nie wydała.
Poczekajcie, spróbuję je wyciągnąć.
Wtedy też miałem olbrzymi żal. I trochę się nie dziwię, bo ja kurwa się urodziłem osiemnastego czerwca.
Moje autko, proszę. Proszę cię.
Z lekka pojebany pomysł. A widziałem tylko starego przez okno, jak ciągnął sanki.
Nie. Mam plan. E.
To sam tu pójdę. Mój syn, dobrze.
E.
O.
X? Nie.
Pamiętam genialny weekend, jak ojciec nie bił.
To był A na C.
Styczeń, luty.
E, I mam nadzieję, że mi tu nie rozwali trochę samochodu.
No ze cztery dni nie bił. I przyszedł zabrać mnie na weekend.
O, nie rozwaliło.
Biały, wypozowany maluch, on też cały na biało.
Wow.
Był przystojny kot, zawsze śniadł, kurwa, opalony, nigdy nie był na wakacjach.
Damy radę, czekaj.
Okularki szybkie, George Clooney spadkobiercy. A do kumpli, nara frajerze, tata zabiera mnie na weekend, kurwa, cudny, tak siadłem za podwórko.
Czekaj. Czekaj. Chociaż spróbuję to wykręcić.
Wytrzymał ze dwie, trzy godziny.
Jeju.
Rafał,
Ej, trudno stąd wyjechać tak w ogóle.
zjadłbyś chipsiki? Ja zawsze ważyłem tyle.
Ha!
Zawsze śniady, kurwa opalony, nigdy nie był na wakacjach. Okularki szybkie, George Clooney spadkobierca.
Czy to się rozwala? Chyba nie.
Tutaj na bazie naszego doświadczenia mogę jasno powiedzieć, że najbardziej y, y, czułymi konstrukcjami dachowymi pod kątem y, nowej y,
Nie. Proszę. Nie, ja się wkurzyłem. Koniec odcinka, bo widzicie, tylko tyle możecie warstw przejść.
Tato, kurwa, frajerze, tata papierami na ludziach, kurwa dumny, tak szedłem przez podwórko.
Przynajmniej dziwię się, bo taka grupa, gruba warstwa jest.
Wytrzymał ze dwie, trzy godziny.
I kiedyś to nawet będę nagrywał odcinek z niszczenia tych oto domów, które widzicie.
Ja zawsze ważyłem tyle, co teraz, kurwa, równowa, kurwa, kurwa, maluchu. No pewnie, żebym zjadł.
Ale to nie na tym odcinku.
Zaraz zjedziemy na C P N, tata weźmie ci chipsiki, jakie będziesz chciał, a sobie weźmie jakąś orężatkę.
W sumie chyba na tym odcinku. Tak, mogę coś nagrać, więc no. Nagram może
Zawsze się dziwiłem, co on kurwa pije takiej niedobrej orężatki.
jeszcze jako coś.
Zawsze wykrzywiała mu twarz, zaczynał chuchać po orężatce. Kurwa, jakaś chujowa ta orężatka.
Wiem, yy, zbudujemy.
Przekiśnięte.
Dawajcie zbudujemy jakiś taki dom.
Dwie godziny później napierdzielamy po z sześć paczek, kurwa, takich crunchipsów, później jeszcze C P N-a.
Albo nie. Dobra, będzie, zniszczymy jeden dom na, cztery, na tym odcinku, ale nie...
Stary już przysypia.
Albo garaż taki, nie wiem.
Rafał, Rafał, no.
Dobra. Weźmy na przykład taki garaż.
Chciałbyś poprowadzić samochód? No pewnie, żebym chciał.
Czekajcie.
Mój kumpel na pokazówce grałem w jakieś dęte wyścigi, ja mogę prawdziwym maluchem rozjeżdżać inne dzieci.
Weźmy jakiś taki garaż na przykład.
No kurwa wypas. I to nie było jakieś pedalskie branie na kolana jak w normalnej rodzinie, że cię biegłaś na działce w lesie.
Ja sobie go obrócę. I ciekawe, czy samochód da radę to zrobić.
Tutaj nic nie dosięgasz, do T V nie dosięgasz, tylko jeździsz rączkami po kierownicy i prowadzisz.
Tylko poczekajcie, ciągnę go, go, go jakoś.
Chuja prowadzisz. Mój stary był jakiegoś sprzęgło, hamulec, gaz, im wyższa cena, tym szybciej dojedziemy do babki.
Czekaj, ja mam tą sprężynę.
Proszę, proszę babci.
Biorę ją.
Tu teraz.
Biorę ten kwadrat. Teraz używam tego, aby zabrać ten samochód.
Jazda samochodem, osiem lat, kurwa, nie widziałem prawie nic. Dwie godziny później widziałem dużo trawy, bo maluch już leżał w rowie.
O, żeby tutaj był ten samochodzik.
Przednia szyba była zamazana jak marmoladą z pączków. Ludzie się wbiegli kominy.
No i teraz idę tutaj, chodzę i gotowi, rozwalamy to za trzy.
Zaczynałem napierdalać, bo mówię, przestańcie pluskać, martwię się, że obudzicie psa! Mówię, tata, nic się stało, żeby baterii syła.
Albo jak będzie zielone światło, to, to rozwalimy.
Stłuczkę jest, tata!
Ale tu chyba już nie, ale tu chyba nie będzie zielonego światła.
I coś się
Czekaj, zobaczę. Czy tu można już...
Dlatego wychowała mnie mamusia. I przyznacie, że mamusia w życiu człowieka jest taką osobą, którą bardzo kochamy z całego serca.
O, zielony, dobra. To gotowi? Jedziemy!
Przy czym jak nikt inny potrafi wkurwić jednym zdaniem.
Puam!
Mamusia ma tę umiejętność, prawda?
Patrzcie, nie da się. Ale spokojnie, żeby było ciekawiej.
Ile mówić, kurwa, wiesz z której strony. Możesz dwie godziny do swojej matki tłumaczyć z nadzieją, że ona coś dzisiaj troszeczkę cię zrozumie.
Sto razy ciekawiej. Wybuchnie! Ten garaż wybuchnie.
Ona tylko przechodząc jednym zdaniem cię nokautuje.
Tego. Specjalnie.
Bo trzeba myśleć, co się robi.
Co się... Ej, jak to fajnie się rozwaliło, ale dobra. Pua! Czemu ja mogę przez to przejechać?
Zostaw go
Samochodzik. No czemu?
Słuchajcie, no moja matka Bardzo zdenerwować, no wiadomo, jak to mamusie.
Co jest?
Miała taki system, że jak coś od niej chciałem, cokolwiek, jakąś pierdołę, czy dużo pieniędzy na zieloną szkołę, zawsze miała system patrzenia w twarz, że ty będziesz moją starą, a ty będziesz mną, a ja będę moją starszą.
Nie działa mi auto. Rozumiecie? Nie. To niemożliwe, żeby mi nie działało.
Masz teraz prośbę i ona robiła...
Bo jeżeli to nie działa, to znaczy jeszcze muszę pewnie, że nie zniszczyć, to to, to szkło nie.
Pakowała ziewanie.
Ach, no i po odcinku.
Nuciła, patrząc mi w twarz, doskonale wiedząc, że może nie słyszy.
Ale jeżeli chcecie jeszcze taki odcinek, no to nagram go. I tyle. Na razie.
Tego mnie spotkało w życiu, a jeszcze ekspres dyskusji się rozpierdala.
No tak, ja trzymam na to. E, spokojnie. Na razie.
Potrafię rozjebać. Bez dyskusji, mam coś otwarte.
Kolejny dzień to będzie kolejny odcinek.
No i wiadomo, jak każda matka, moja również, generalnie widziała przez ściany, zresztą widzi do
Znaczy nie wiem, czy będzie, ale będzie może.